No dobra. No to lecimy z drugą częścią rozgrywki z Krzysztofem. Póki co poszło nam... O matko, ile ran. A póki co poszło nam dość spokoj, no jedna... Jedna przegrana, więc... A chyba nie, niepotrzebnie chyba to robimy. O shit. Jeszcze tu Edgar nam leci. Edgar nam na trzeciego wlatuje. No ale tu El Primo, no to... No dobra, polecę, pobiegnę do niego. Jakby jemu się nie udało, no to pomogę, ale dobra, się poradził. Tam gdzieś widziałem Dynamike'a z dwoma kostkami. Z drugiej... Weźmy go. Chwila. Ja tu widziałem. Oha! O! Już się martwiłem, że umrę. Dobra, już tam biegnę, Krzychu. Ci pomóc jak chcę, ale... No. Dynamike'a se docisnę. Tutaj miny narzucę. Oj, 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 źle, źle, bardzo źle. Uciekam. Bardzo źle, ratunku. Dobra. A mam czternaście cubów, więc spoko. Dobra. Masz ulta? Nie masz. Ale dal się za sto złotych. Unlucky. Ojeju. Niedobrze, bardzo niedobrze. A może już dobrze? Nie. No zginżesz. Dzięki. Zginął.
The weakness of the enemy makes our strength.
Dzięki za... O.
We must fight for peace.
I chyba będę mieć... Star Drop.
Rare.
Rzadki zaś. Znowu rzadki. Non stop rzadki. Może wybiorę jakiegoś sto siedemdziesiąt. To może jak on ma... Że czołga wybiorę, nie wiem. No tak może, żeby do poziomu było porówno, nie wiem. A nie mogę coś mu kupić.
O, mogę mu to kupić na przykład. Przyciąga do niego przeciwników i sto procent więcej. Jak on ma taki atak, to może by się przydał jakiś tank, nie wiem. Co sądzisz? Jakie jeszcze postacie mam? M z Melody, ale Melody to i to, to już na niższym levelu, więc już mógłbym w ci dostać.
Yeah, this is just a side gig.
Może tak najlepiej, jakiś jeden, jedna postać atakująca, a druga tank jakiś, albo... Frank jak się nim dobrze pociśnie, no to też się dużo zadaje. Oj, przepraszam, nie chciałem kliknąć. Oj, szelka! Oj, shit. Ła. Szaka gdzieś czy ją se zwiosę? Szczerze, jednak to nie była dobra decyzja. No właśnie, bo zanim jeszcze walnie młotem, to to trochę mija. Nie, muszę cofnąć jednak do tego bowu. Na takich wyższych levelach to jednak ten Frank się nie zdaje już dobrze. Chyba że jeszcze użyję tego. No nie! Uff. Chciałem jeszcze gadżeta, żeby przyciągnąć ich do siebie i zadać im więcej obrażeń. Ale nie, jednak to jest gorsza decyzja, wracam do Bo z powrotem.
I fight for my ancestors.
Nimi się lepiej gra. No nie ma jakoś wybitnie dużo życia, bo
I am guided by the spirits.
pięć siedemset, ale... Ale o wiele lepiej niż się nim gra niż tym Frankiem sami na takim levelu, okej? Oczywiście nie zapomnijcie zostawić subika w górę oraz... E Boże, subika oraz łapki w górę. No i polecam też zobaczyć, w opisie będzie mm, kanał Krzysztofa oraz jak tam najlepiej się wbić na jego kanał. I tam też polecam zostawić łapkę w górę oraz subika. Proszę go oczywiście nie hejtować, żeby nie było.
No dobra, powiedzmy, że jestem gotowy, no co innego miałbym.
I am guided by the spirits.
Jestem gotów, no. Może jak ja szybciej dam ten gotów, to może w sumie szybciej się zdecyduję. Nie wiem. O matko, co to za postacie. Jaki,
I am guided by the spirits.
jaki fajny skin do Colta ktoś tam ma. Jakiś taki rekinowy. Ta rakieta prawie we mnie by wjechała.
R.
Ała, nie. Pamiętam trochę. Podbiegnę trochę do Krzycha. O, bo tylko... Daj na Majka, no halo.
There is much to learn.
Jak już musi mi się aimować na kogoś, to niech nadaje Majka pierwsze, bo on jest groźniejszy. Mimo tego, że on jest bardzo rzadki, a ta druga postać jest chyba mityczna. To jednak lepiej, lepszy fokus na na Majka niż na tą drugą. Nie, bo ośmiobitowe się wolno uczą. Nie no. Nie będzie, nie wiem, czy s-, se-, granie dwoma mikami miałoby sens.
Testing one, two, three.
Nie, nie wiem, czy granie by dwoma mikami to miało jakikolwiek sens.
Testing.
No fakt, bo będziemy mogli po jednym ataku zniszczyć tą skrzynkę, ale może jakaś inna postać by się przydała trochę,
I am guided by the spirits.
a nie dwa te same skille. Czekaj, bo tu... No właśnie. Coś tak się spodziewałem. Oj! Giń od miny! A nie, uciekł, dobra. Wiecie, tu... A, myślałem, że ten gaz tu podejdzie, ale dobra. Nie chcę podejść, to nie.
Arr. There is no end, only new beginnings.
No jej, akurat, naprawdę, akurat. Nie, uciekaj, Krzychu. Akurat rzucił w to mi... Nacelował na Krzycha i ja musiałam podejść akurat i walnęło we mnie. Za dziewięć koła chyba tu dostałem, więc...
Live strong as the mountains.
Coś czuję, że z nimi nie będziemy mieć chyba szans. Oj. Ojej, ta Krzycha mi załatwił, fajnie.
There is no end, only new beginnings.
Naprawdę. Nie rozumiem, jaki to ma zasięg w końcu. Ale plus jeden pucharek. Plus jeden. Nie wiem, czy zmienię tą postać?
Telling you, I'm always the one sorting out the mess here.
Może zmienię tą postać, nie wiem. Może jednak faktycznie ten niższy level jeszcze damy. Bo... Bo na tej siedemnastej randze to jednak coś... No mówiłem, no na tej siedemnastej randze to... To coś...
Hello, my good fellas.
Coś gorzej jest. On ma jakiegoś sensownego tanka, który chociaż się...
All right, that's it.
Oj.
Enough monkeying around. Yeah.
Oj, tu jest ten mrożący pan. Chodź tu, gdzie mi tu?
<laughs> We all knew the risks.
Jak chcesz. Koleżko, ty. Kar. Dobra, idziemy go. Czy, czy... O, Chuck jeszcze tu wbił.
Oh, back off!
Hm. Jak tu do nich podejść? Tych... Oj. Nie, dobra, nie chciał na szczęście wbić. Tu może przeskoczę lepiej. No kurczę, bo jeszcze trzy minuty mi na film zostały. No weźcie ludzie się pozabijajcie czy coś. Skrzynkę ktoś zostawił.
Działko, działko.
Hey, hey, hey! I think there's some monkey business going on around here.
Oj, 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 oj. A. Nie chciałem wbiegać w ten ogień, bo mógł umrzeć, więc... Aha, aha, na Miko i tak piętnastą rankę wbiłem, więc...
Whoa! Time for some whack-a-noodle!
Mam jakieś inne postacie? Nie wiem.